Cześć wszystkim, z tej strony KRIMER, a w dzisiejszym odcinku już niestety, ale ostatnia część alternatywnej historii Europy. Wiem, że ta seria bardzo dobrze się przyjęła, co mnie bardzo zadowoliło. Jeśli byście chcieli jej reaktywację i kontynuację, albo w ogóle nową serię z alternatywnej historii, albo mappingów, nie wiem, coś wymyślę, to dajcie znać w komentarzu oraz zostawcie dwanaście łapek w górę. Wiem, że to jest dla was do zrobienia, no i wtedy dacie mi sygnał, że naprawdę chcecie następne alternatywne historie w jakichś tam wersjach. A teraz, nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. Przez to coraz nowsze podatki oraz rosnące niezadowolenie, państwo iberyjskie uzyskało nowego wewnętrznego wroga, mianowicie Katalonię, która już od dawna pragnęła wyzwolenia. Po długich i ciężkich przygotowaniach i dobrze zorganizowanej siatce wywiadowczej oraz kamuflowania wszystkich chęci wyzwoleńczych, nad ranem ludzie uzbrojeni w wszystko, w co mogli znaleźć w domach, ruszyli na ulice, przejmując coraz to nowe budynki rządowe. Przez idealnie zaplanowaną dywersję wojska iberyjskie ruszyły do kontrofensywy z dwudziestoczterogodzinnym opóźnieniem. Teraz Katalonia jest wolna, jednak czy państwo iberyjskie nie wcieli z powrotem Katalonii do siebie? Na Sycylii, pod przywództwem jakby nie innego jak sycylijskiej mafii, dochodzi do protestów, które szybko przeradzają się w otwarte zamieszki. Wściekli ludzie w niecałe dwadzieścia cztery godziny przejęli struktury rządowe i ogłosili niepodległość Sycylii. Francja, wykorzystując słabość Wielkiej Brytanii, a dokładniej już teraz Anglii, bez praktycznie żadnego rozlewu krwi, przejmuje swoje dawne tereny normandzkie, uzyskując dostęp do morza oraz kanału La Manche. Widząc coraz bardziej większe zagrożenie ze strony Niemiec, Holandia, Belgia i Luksemburg, nie zwlekając, utworzyły Unię bądź sojusz, tak zwany Benelux, przez co stały się jednym krajem i będą broniły swoich terenów przed agresją nie tylko ze strony Niemiec, ale ktokolwiek by ich śmiał zaatakować. Tureccy nacjonaliści po długich przygotowaniach wywołują wojnę domową w Turcji, nazywając się Ruchem Odbudowy Imperium.
Po ciężkiej i brutalnej wojnie Turcja podzieliła się na dwie części. Pierwszą część stanowi stary rząd z armią, a drugą nowe państwo osmańskie. Po powstaniu Unii Skandynawsko-Norweskiej Dania oraz Finlandia wystosowały prośbę o dołączenie do wielkiego sąsiada. W niedługim czasie Dania i Finlandia stały się częścią Unii. Śląsk powoli zaczyna dominować w dawnej Polsce, wystawiając swoje coraz to liczniejsze dywizje na granicach swojego państwa. Niczego nie spodziewające się inne województwa sąsiadujące ze Śląskiem dostały ultimatum albo dołączenie się do Śląska i odtworzenie dawnej Polski, ale tym razem jako Wielkiego Śląska, albo zostaną zjednoczeni siłą. Teraz do celu Śląska zostały dwa małe państewka. Czy Śląsk za niedługo będzie w stanie walczyć z potęgami takimi jak Niemcy albo Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich?